Zobaczcie tutaj, jak tutaj wygląda. No już tych nie będę wyrywał, ale generalnie taka roślina jest bardzo duża. Wyrwiemy ją. O. O. Oczywiście tutaj system korzeniowy, zobaczcie. System korzeniowy nie jest uszkodzony generalnie, również na obiektach kontrolnych po tak łagodnej zimie, ale zwracam uwagę tutaj na tą część. Zobaczcie, jak mocno zredukowana jest ta rozeta asymilacyjna. Te liście już tu nie funkcjonują, praktycznie zostaje coś takiego, jak teraz byśmy wzięli tamtą roślinę, po kraiksie to jest różnica bardzo duża. I zobaczcie, jaka tu jest powierzchnia asymilacyjna, a jaka tam. Także roślina tu będzie potrzebowała dużo więcej czasu na odbudowanie tej masy. No i oczywiście skazana
Ciepła do energii generalnie.
jest generalnie na dużo gorszy plon w porównaniu do tamtych obiektów. Oczywiście tu też wegetacja przebiega, zobaczcie, jest bardzo dużo korzeni, ale tutaj musimy poczekać, żebyśmy uzyskali roślinę taką, jak przed chwilą widzieliśmy. No i oczywiście sucha zgnilizna, te liście tutaj opadły. Zobaczcie, jeżeli rolnicy opóźnili zabiegi, w tamtym roku bardzo długo czekali na jesień, bardzo długie ogonki liściowe, zobaczcie, niesamowicie. I praktycznie jak ktoś przeczekał, no to ma taki efekt. To wszystko tutaj już gnije. Plantacje takie albo niechronione, albo generalnie chronione słabymi regulatorami wzrostu. Praktycznie to czuć z daleka takie plantacje, bo to wszystko tam gnije i generalnie jest taki nieprzyjemny zapach.
Tak.
I
Jeszcze co warto dodać do tamtego widoku, który mieliśmy przed chwilą, o tutaj już mamy kilka tych symptomów, jest ta sucha zgnilizna, natomiast ja jeszcze chciałem powiedzieć o tej różnicy, jaką widzieliśmy przy tamtej roślinie, to tutaj stanowczo nie mamy zawiązanych tych zawiązków przyszłych pędów bocznych, także to jest to, co bardzo mocno wyróżnia Caryx, który nam tutaj stymulował, bardzo pozytywnie wpłynął na zawiązanie tych przyszłych pędów bocznych już oczywiście jesienią.
tu mamy, nie Szymon? Bardzo ładnie tutaj widać.